Dobra, robię to ostatni raz i koniec. Ja się nie będę z tym męczyć. Naprawdę. Zostawcie subika, łapkę i komentarz. P L S. Dobra, go. Jak się teraz nie uda, odpuszczam. P P, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. P P, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Nowy rok, dziś wypełniamy całą salę. Nowy rok, lecimy znowu wszyscy w balet. Nowy rok, leci shot, teraz ręce w górę. Nowy rok, wszyscy szok, mamy miniaturę. Teraz tego nie będę śpiewać, bo w sumie to jest za szybko i nie będę się tak męczyć w ogóle. Yy, zaraz rozpoczynamy znowu, ale ja się nie będę tak męczyć śpiewając to i w ogóle yo, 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 yo. Yy, zostawcie subika i lajka, wiecie, o co chodzi. P P, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. P P, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Z moimi ziomami na jachcie, z moimi ziomami w starcie. Melanż kręci się do rana, spadaj młoda, bo masz parcie. Z moimi ziomami pod palmą, z moimi ziomami na iPhone piszemy przez całą noc, ze skarbie masz figurę fajną. Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos. Mówię stop, oni chodź, znowu leci shot. Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos. Znowu smok, baby chodź, znowu tracę wzrok. Hippie, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. P P, kręci się impreza całą noc. Dream Team, moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Po zaśpiewaniu tego uważam, że powinniście zostawić subika, łapkę i komentarz. Nagrywam to bez żadnych autotunów, to widać i z grubej rury, bo nie spodziewałem się, że to tak szybko zrobić, a nie będę tak przedłużać tego czasu. No to cudowny cover. Dziękuję.